Cześć Stonersi.
Cześć Stonersi. Naszło nas na pierniki, bo zbliżają się święta, właściwie to tylko parę dni już zostało do gwiazdki, a stwierdziliśmy, że czemu by tego nie wykorzystać na przepis na vloga, więc kochanie,
Robimy. Także zapraszamy na bardzo szybki przepis, na bardzo szybkie pierniczki, ale chyba nasze ulubione.
Lebkuchen. Ja,
Ukochane. Ja, ukochane lebkuchen.
ukochany lebkuchen, ja.
Good lebkuchen. Dzisiaj będziemy robić nasze ukochane pierniczki. To są takie tradycyjne niemieckie pierniczki, czyli lebkuchen. I będę robiła z kilograma mąki, wyjdzie mi około 100 pierników.
Wow.
No.
A gdzie proporcje będą na te lebkuchen?
Proporcje na te lebkuchen będą, proszę pana, w opisie tego filmu. Także wszystko tam znajdziecie. Zaczynamy od tego, że w garnku albo w rondelku, jak robicie mniejszą ilość, ja robię w garnku, wrzucamy sobie masło i miód. Teraz na małym ogniu będziemy sobie rozpuszczać masło z miodem.
4 lata później
Ja.
ja mieszam.
Mamy już masło rozpuszczone razem z miodem i teraz jest moment, żeby całą tę mieszankę doprowadzić do zagotowania. W momencie, kiedy doprowadzimy całą miodowo-maślaną mieszankę do wrzenia, to zdejmujemy z ognia, z płyty i czekamy, aż dojdzie do temperatury pokojowej, a w tym czasie zajmujemy się naszymi suchymi składnikami, czyli po prostu wszystko razem mieszamy. Tutaj mamy mąkę, tak jak mówiłam, jest jej kilogram. Mielone migdały, czy też mąka migdałowa, kakao, przyprawa piernikowa, którą sami zrobiliśmy, a przepis na tę przyprawę piernikową też znajdziecie w opisie filmu. Proszek do pieczenia i sól. Całość mieszamy. Jednak jest za dużo tego wszystkiego, więc przenosimy się do drugiej miski.
No.
To jest ta miska, którą nikt nie prosił, ale której każdy potrzebuje.
Tak. No i gotowe. Następnym krokiem będzie oczekiwanie, aż masło z miodem dojdą do temperatury pokojowej, a w tym czasie możemy sobie nagrzać piekarnik do 140 stopni z termoobiegiem.
I widzimy się za chwileczkę.
Tak.
Jak jest za chwileczkę po niemiecku? Lebkuchen zaraz będą.
Eine Minute.
Zaraz będzie eine Minute. Ja.
Ja. Rozpuszczone masło z miodem mamy już doprowadzone do temperatury pokojowej, więc teraz pozostaje nam tylko powoli wlać masło z miodem do naszych wymieszanych suchych składników. I mieszamy. No i miś. Wymieszaliśmy już suche składniki z mokrymi składnikami. Powstała nam taka masa dość wilgotna i lepka, ale też taka plastyczna i nie pozostawiająca niczego na dłoniach. O! Zawsze w piekarniku te pierniczki robią się jaśniejsze, także jeżeli chcecie ciemniejsze, to więcej kakao. I teraz tę masę będziemy musieli przenieść na oprószony mąką blat. Najlepiej zrobić to w partiach, jeżeli macie taką dużą porcję. No i bierzemy sobie partię naszego ciasta. Uklepujemy sobie jakąś taką równą kulę z niego i kładziemy na blacie. Jeżeli macie takie milusie, mięciusie ciasto, to nie potrzeba wałka, żeby go rozwałkować. Możecie sobie tak rozpłaszczyć dłońmi. I na sam koniec sobie, żeby było równiutkie, wałkujemy. W tym roku wpadłam na fajny pomysł i będę robiła pierniki w kształcie donatów. I jeżeli Wam zostaną takie resztki po wykrawaniu pierniczków, to spokojnie można je zagnieść z powrotem, rozwałkować i jeszcze raz wyciąć swoje ulubione kształty piernikowe. Już tu mamy donaty i lądują na blasze, ale to będą wielkie pierniki.
Ja je zjem, spoko.
<laughs> Przetestujemy sobie teraz, jak wyjdą te pierwsze pierniki. Wstawimy je na około 10 minut do piekarnika na 140 stopni w termoobiegu i w czasie, jak będą nam się piekły, powycinamy sobie resztę pierników na kolejną partię do pieczenia.
Mamy już upieczone wszystkie pierniczki. Piekłam w końcu tak 8 do 10 minut. I teraz czas na lukier. Mamy cukier puder, białko i troszkę wody. Zobaczymy, ile będzie nam potrzebne. Teraz po prostu wszystko mieszamy. Najpierw cukier puder wsypujemy. Dodajemy sobie tak łyżkę wody do białka i mieszamy. Dodajemy do cukru pudru i zobaczymy, ile jeszcze będziemy potrzebować wody do całości. I mieszamy. No i proszę, za pierwszym razem wyszedł nam chyba dobry. Także sprawdzimy to zaraz. Najlepiej podłożyć sobie coś pod pierniki, żeby nie ubrudzić blatu, bo lukier bardzo ciężko się zmywa. Fajnie jeszcze mieć kratkę taką do studzenia ciasteczek i różnych wypieków. My naszą gdzieś zgubiliśmy, zapodziała się w akcji, także radzimy sobie bez.
Zapodziała się w akcji.
No i co? Przenosimy pierniczki na papier do pieczenia i lukrujemy. Kładziemy jedną warstwę. Jeśli lubicie więcej lukru, to możecie poczekać, aż Wam zastygnie i położyć jeszcze drugą. Nikt Wam nie broni. Jak chcecie, można i trzecią. A co? Pierniczki polukrowane, ozdobione. Część zostawiam jeszcze bez lukru, tak na sucho, bo będziemy gdzieś tam jechać do rodzinki, transportować. Pierniczki można sobie różnie ozdabiać, wiadomo. Posypałam niektóre migdałami, niektóre posypałam kakao. I można zajadać.
Można już?
Nie, nie ruszaj. Dopiero na Wigilię.
Co masz na swoje usprawiedliwienie?
Pierniczki. W sumie zrobiłam ponad 100 pierników. Po drodze udało nam się trochę zjeść. Zjedliśmy chyba 19.
Tak, 19.
19 pierników zjedliśmy. Także zagadka dla Was. Jak myślicie, ile dokładnie pierników wyszło nam z tych proporcji? Podpowiedź jest taka, że na pewno powyżej 100 i nie więcej niż 150. Dajcie znać w komentarzach. A tymczasem zapraszamy Was do subskrybowania naszego kanału.
Jak się Wam podobało, to dajcie łapkę w górę. Jak już subskrybujecie, to zaznaczcie sobie dzwonek, żeby zawsze być na bieżąco z naszymi filmami. I widzimy się w następnym odcinku.
Tak, a my będziemy jeść może jeden przed Wigilią jeszcze?
Że...
Do tych 20 trzeba, no.
Naprawdę? Dobra, to na pół, ale to kota buta, renifera, gwiazdkę.
Dobra.
Może gwiazdkę.
Z migdałami.
Okej.
Jezu. Ja bym się teraz na nie rzucił i sprzątnął je całe z tego blatu w trymiga. No, one są uzależniające. Weźmiemy na święta, powiemy, że nas okradli, to wszyscy nam będą współczuli, nikt się nie będzie czepiał, że nie ma pierniczków, a my będziemy podjadać w nocy.
Dobra.
Co ty na to?
To jest dobre. Mam nadzieję, że to wytnę i nie wrzucę na vloga, bo się wyda.
Nie, nie, nie. Pamiętaj, pamiętaj, żeby to wyciąć i nie wrzucić na vloga.
Dobra. Lebkuchen, ja!
Lebkuchen.